Cześć, Zeratul z tej strony, zapraszam bardzo serdecznie do kolejnego materiału Unboxing Limited Edition Destiny The Taken King. Zapraszam bardzo serdecznie na zeratul.pl.blogspot.com i na Facebooka facebook.com/szałik4. No a tu mamy edycję limitowaną na Xbox One właśnie Destiny Taken King. Wygląda ona tak. Z tyłu standardowo opis, co możemy znaleźć w środku, jaka jest zawartość. Mamy pełno rzeczy, tak więc jak na dodatek to całkiem nieźle Bungie się przygotowało. Podobnie jak w przypadku z Destiny oryginalnym, limitowaną edycją, mamy też taką właśnie nosówkę na pudełko. Jest to po prostu taka nakładka. To pewno dlatego, że jedna jest wersja dla PlayStation 4 i wersja jest jedna dla Xboxa One. Tą całą zawartość po prostu otwieramy z boku. Tu mamy informację: Somewhere in the rubble of our former glory lies the key to our survival, or perhaps it lies within. No matter, it is yours by right. Claim it. Taki mamy ładny napis. W środku jest podstawowa wersja gry. Bodajże prezentuje się identycznie jak w zeszłym roku. Chociaż nie ma tutaj znaczek Oryksa. No zobaczmy, co jest w środku. W środku mamy po prostu płytę z Destiny i jeden kodzik na zawartość Taken Kinga, jakieś dodatki limitowane, no i Expansion 1 i Expansion 2 do Destiny podstawki, więc nic szczególnego. Prawdziwym skarbem jest natomiast ta książeczka. Ona zawiera jakieś tutaj bonusy, notatki Kaidena, więc bardzo fajne rzeczy dla lore do poczytania. A tutaj niczym z Shawshank Redemption mamy schowane ukrytą zawartość, replikę Strange Coina. Więc jestem posiadaczem repliki Strange Coina. Mogę iść do Xura teraz i kupić sobie Gjallarhorna wersję 2.0. Taka popierdółka po prostu, ale solidne wykonanie. Nie wiem, czy to dobrze widać. Mamy ponadto jakąś kartę, pocztówkę z ziemi. Jedną kartę do gry, nie wiem, drugą kartę do gry. List miłosny od Kaidena. No i naszywkę Tex Mechanica, więc całkiem fajna rzecz. Ponadto mamy jakiś mini poster, nie wiem, co to jest. Z tej strony mamy Z drugiej strony mamy jakiś plan broni egzotycznej zapewne. Sleeper Simulant. A na sam koniec jeszcze artwork z Saturna. Bardzo fajne wykonanie. Można sobie oprawić. Generalnie w miarę ciekawe wydanie limitki. Może nie powala na kolana, ale kontynuuje to, co Bungie pokazało w poprzedniej odsłonie czy podstawce Destiny. Tak więc ja jestem zadowolony i mnie się podoba. W szczególności, że jestem fanem tej gry. No to idziemy grać w Taken Kinga. Dzięki bardzo serdecznie za uwagę.